Siemaneczko mordeczki, jest piątek, więc tak jak wam obiecałem, kolejny giveaway. A dzisiaj co do zgarnięcia? Oto ta piękna koska. Tak widzicie, e, od dzisiaj, e, od godziny szesnastej do zgarnięcia jest e, koska. Mm, oprócz koski jeszcze jest A W P i Akacz. A co zrobić, żeby ją zgarnąć? Musicie z moim kodzi-, kodzikiem CZYPISZ doładować za minimum osiem czterdzieści i bierzecie automatycznie udział w tych trzech, e, giveawayach. Jest wszystko do zgarnięcia, więc tak jak mówię, kodzik mój, osiem czterdzieści wpłata i automatycznie bierzecie udział w tych giveawayach. Mordeczki, przypominam również o tym, że na stronie jest evencik, dziesięciolecie stronki, e, fajne są skrzyneczki do otwarcia, oczywiście daily case, sto dwadzieścia cztery godziny do otwarcia skrzyneczka. E, a dzisiaj pomyślałem sobie, żeby zostać w tematyce tej kostki, która jest na giveawayu, będziemy sobie robić procentóweczki, ale jakie? E, procentóweczki o tego Marble Fade'ika. E, dodajmy sobie wszystkie sk-, wszystkie skrzyneczki z, ma-, z tym Marble Fade'ikiem. Mm, tu są ruby, więc może to sobie zostawimy na kiedy indziej. E, dzisiaj będziemy tylko i wyłącznie dusić te, e, Marble Fade'y. Mm, zobaczę tylko, czy wszystkie skrzynki. Tak, bo to jest jeden, dwa, trzy procentówki. Patrzcie, robimy tak. Takie bitwy. E, takie bitwy. A nie, takie bitwy. <laughs> Będziemy sobie robić. E, to jest aż dziewięć skrzynek, e, więc mam nadzieję, że w końcu trafimy. Mm, dropnie nam to. I myślę, że będziemy sobie grać e, raz na underdogu, raz w standardzie, raz na dwóch, raz na trzech, więc zobaczymy, jak to będzie szło. Zaczynamy sobie od standardu jeden na jeden, dziewięć skrzynek, e, procentóweczki i co? Lecimy. Serek wszedł, zapraszam, powodzonka dzieciaku i lecimy dur. No dobra, mm, tak, wiecie dobrze, w procentóweczkach może być okrągłe zero, albo może być kurwa przepiękne, <coughs> przepiękne jebnięcie. Bitwa jest za siedemset sześćdziesiąt złotych, a okej, dobrze, a taki mały fejdzik jest wart no dwa kółeczka, więc w skinach, więc no jest, będzie, będzie fajny, fajny plusik. E, no zobaczymy, zobaczymy, co z tego będzie. E, na razie jest no średnio, jest na Simów, ale no on jakby nie zwróci nam bitewki. E, pojawiają się jakieś tam różne skrzyneczki. E, no nie ma nic, ten serek widzę, pa, faka mu sprzedamy, co? Elo. No, króciutko, króciutko. Trzeba. I co? Ajajaj, no nie w tym, nie w tym, nie w tym. No co, wygrywamy bitwę, ale no to jest bitwa na plecy. Skopiuj bitwę mm, na trzech teraz. Będziemy sobie, tak jak mówię, będziemy sobie ro-, robić rosnąco w underdogu, będziemy się bawić, będziemy... O, znowu serek wszedł. E, będziemy próbować po prostu dropnąć, nie? Będziemy próbować znaleźć tą, e, tą, e, tą, kurwa, tą kostkę, tego Marble, Marble Fade'ika. O, tam jakaś jeszcze inna przeleciała. E, dobra, to teraz co? cztery procent. Mm, ajajaj, już chciałem startować, już myślałem, że Marble Fade'ik, ale dobra, spokojnie. E, jest git.
No tylko tak, tylko że ta wupka nawet jak, ty kurwa jebana, nawet jak będziemy mieli ją, o Jezus, pojawia się, o Jezus, patrzcie to. Patrzcie to, no jest ta koska, jest ona gdzieś tam w środku, ona i ona, ona dropnie, ona dropnie prędzej czy później, ja to wiem. Ona prędzej czy później wyskoczy, tylko pytanie, czy nam, czy jemu. Ajajajajajaj, kurde, dawaj, dawaj tą kosę. Wiem, że potrafisz, wiem, że potrafisz. No dobra, mm, wygrywamy kolejną bitwę, ale kolejna bitwa jest w plecy. Kopiuj bitwę yy, na czterech tym razem. W standardzie, a potem sobie polecimy wszystkie od yy, jakby na underdogu, znowu od jeden do czterech. Yy, zobaczymy, jak to nam wtedy pójdzie. Nie, dos- nie doszedł ten, więc e, lecimy z botami. E, dawaj, dawaj. No liczę, liczę mocno na tego Marble, Marble, Marble Fade'ika. Mm, fajne to jest, generalnie. Tak jest, tak jest. To nie jest Marble Fade'ik, ale i tak jest pięknie, jest git. E, ale chcemy więcej, chcemy więcej. Kurwa, daj mi, bo na razie będzie na zero mm, bitewka. E, jest, dobra, Asimov jeszcze, pomp, ale kurwa, tylko najgorsze jak komuś pierdolnie. Fajna bitwa, fajna bitwa. Ajajajajaj, ale spokojnie. Jest kurwa jeszcze cztery skrzynki, cztery skrzynki jeszcze. Daj mi, no nie no. Daj mi, daj mi, daj mi, daj mi, daj mi, daj mi. Dawaj, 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 dawaj. Ty kurwo, no nie no, jak tu wyleciał on. Factory New wyleciał. Patrz, no pojawia się, pojawia. jeden i dwa procent zostały. Ostatnia dwuprocentówka. No dobra, wyskoczył, wyskoczył, ale nie tu, gdzie miał wyskoczyć. Eee, nowa bitwa. Eee, a, ja je miałem skopiować. Dobra, ale spokojnie, tam tylko są trzy skrzyneczki, dodamy szybciutko e, i będziemy lecieć dalej. Raz, dwa, trzy. I tak, i był po trzy z każdego, jak dobrze pamiętam. Ehm, I co? I teraz lecimy od y, dwa do czterech w underdogu. I jakby zobaczymy, może w underku coś, coś sypnie odda. Więc co? Teraz wszystkie marble, marble poprosimy na prawo, u mnie same gówna i lecimy. Coś czuję, że teraz wyskoczy po lewej stronie. Po lewej stronie teraz wyskoczy na bank. Ale nie, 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 spokojnie. A, dobra, osiem skrzyneczek, no spokojnie, jeszcze siedem. Jeszcze jest coś, co ma wyskoczyć. Jeszcze jest, na spokojnie. Widać, pokazuje się tam, pokazuje się tam. Teraz co? jeden, dwa, dwa. Ej, o, fajnie teraz jest zrobiona, bo będą jakby od najlepszych do najgorszych. Dobra, na Asimov. Niech tam wyskakuje, niech tam wyskakuje. Dobra, teraz się zacznie, bo teraz jest, yy, była teraz dwu, teraz będzie znowu dwu i teraz dwa razy cztery procentówka. Dawaj, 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 dawaj po prawej stronie, dawaj po prawej stronie, dawaj po prawej stronie. Dwa. Okej, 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 okej.
Ajajajaj, dobra, nie udało się. Czy mamy jeszcze budżet? Mamy jeszcze budżet. Sprzedaj, skopiuj bitwę na trzech underdog. Lecimy, zwiększamy, zwiększamy sobie ten poziom, e, czyli poziom, ilość jakby graczy, czyli teoretycznie mm, też jakby prawdopodobieństwo wypadnięcia mm, koski jest, no, wzrosła. E, więc liczymy, liczymy na to. Tylko że <clears throat> teoretycznie teraz jak wyskoczy koska, to ona będzie do podziału. Nawet nie teoretycznie, praktycznie, jeżeli powiedzmy, e, dobra, koska wypadła, pięknie. Mm, jak on powiedzmy nic my nie będziemy mieli, to koska będzie na podział, czyli teoretycznie teraz powiedzmy o czterystu w skinach wygramy, tak? Więc no... No zobaczymy, zobaczymy. Mam nadzieję, że Marbelldzik gdzieś tam w prawo, po prawo gdzieś wyląduje. Jaj, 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 dobra. Ale tak jak mówię, to na tych czterech procentówkach to dopiero się zaczyna się zabawa. O, ale dropi, dropi. Dobra, czyli co? Mamy bitwę na zero będzie. Generalnie będzie bitwa, jeżeli nam nic nie wyskoczy oczywiście. Tak jest, ale tam i samu daje. Dobra, jeszcze bot Alex niech coś pierdolnie i fajnie będzie na plusik. No dobra, ale no dalej Marbel nie wyskoczył. Dalej, dalej procentówka. Eee, no, wszystko na nas, pięknie. No i to co? No ładna bitewka, ładna bitewka. Sprzedajemy, skopiuj bitwę. Teraz było na trzech, czyli teraz na czterech. Eee, I co? Zobaczymy. Generalnie tak nawet nie ma dużej straty na tym dzisiejszym, bo tam było około piątki. Eee, teraz jest około czwóreczki, więc jest git, naprawdę fajnie. Jeszcze jak wyskoczy, tam po prawej stronie oczywiście. Eee, co, zaczynamy od jedynek, potem dwójki, czwórki. Nie wiem, bardzo dziwnie jakoś ta bitwa jest zrobiona, ale nieważne. Ważne, że... Oj, ale dobra, to na spokojnie, bo to i tak... Ta W P i tak nic nie zmienia tak naprawdę, bo jeżeli wyskoczy jakby obojętnie jaka kosa, to i tak... Ale nie, poczekaj, zmienia w chuj. Bo teraz oni, oni we dwóch muszą coś dropnąć. A o kurwa, zmienia bardzo dużo ta, to. O nie. Muszą obydwoje po prawo dropnąć kosę jakąś. To jest tragedia. No nie, no tego tak, tak na to, tak na to nie patrzyłem. O, Marvel Fejdzik poleciał. Ja pierdolę, no nie wierzę. Nie wierzę. A, i on zgarnia wszystko. Ale, ale ładna pula. Cztery koła mu się zbierało. Dobra, dawaj i to. Yy, ostatnia bitewka. Ostatnia bitewka. Yy, ostatnia bitewka. Ostatni, nie, nie. Ostatnia bitewka zrobię sobie tylko na czterech procent do siedmiu stówek. O. Na w standardzie. Albo da, albo nie da. Jeżeli da, to odcineczek na zero. Jeżeli nie da, no to trudno. Ale to zabawa była, to nasze. Dobra, na standardzie laścik, lecimy. Same cztery procent, same cztery procent, więc na bank wyskoczy, na bank wyskoczy. E, tylko pytanie, gdzie? Na razie nigdzie. Na razie nigdzie. E, no ale dobra, dobra, dobra. Zobaczymy.
Um, <laughs> no, ej, dawaj, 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 dawaj. Dawaj, ty kurwo, dawaj. Ty, no takie kurwa, takie co? Takie, takie, takie nic? No dobra, ostatni laścik. I co? Będzie czy nie będzie? Po lewej stronie. Gówno, nie ma. Nie ma, nie ma i jeszcze raz nie ma. Więc no dzisiaj procentówki nie oddały, niestety. Ale mordeczki, przypominam wam, że ta koska może być twoja. A oprócz kosy może być jeszcze A W P i Akacz twój. A co musisz zrobić, żeby wziąć udział w giveaway? O tym z moim kodzikiem CZYPISZ za minimum osiem czterdzieści doładowujesz i automatycznie bierzesz udział w tych trzech giveawayach. Jeszcze nic nie jest zgarnięte, więc to jest dla was ogromna szansa. Eee, a i co? No widzimy się jutro. Jutro w kolejnym odcinku znowu będziemy sobie kręcili. Mam nadzieję, że coś fajnego nam wyskoczy, dropnie i będziemy się na pewno dobrze bawić. Dzięki, życzę wam miłego weekendu i elo!